Analiza punktów meridianowych. Moduł Mag Healy. Analiza punktów meridianowych polega na znalezieniu zblokowanych punktów w przebiegu konkretnego meridianu. Meridiany doprowadzają energię chi do organów, dając im możliwość lepszego funkcjonowania. Kolejno zblokowane punkty w ciele mają swoje określone właściwości. Na przykład zblokowany meridian wątroby przebiegający w pachwinie może powodować dolegliwości bólowe w tym obszarze. Meridian żołądka może być przyczyną różnych dolegliwości, chociażby naszej tarczycy. Meridian płuc może powodować ból barku bądź problemy z cieśnią nadgarstka. Meridiany mają swoje funkcje, dlatego też regularne korzystanie z usług akupunkturzysty daje nam możliwość swobodnego przebiegu energii w naszym ciele. Moduł Mag Healy Meridian daje nam możliwość pracy w polu informacyjnym w naszym domu, jak również puszczanie terapii fizykalnej za pomocą częstotliwości w przebiegu konkretnych meridianów, wspierając ich funkcje. Wybierz meridian, który podpowiedziała Ci analiza, na przykład meridian płuc, jako hiperaktywny. Kolejno zaznacz meridian nerek i woreczka żółciowego. Przejdź do analizy, wpisz fokus. W tym momencie rozpoczyna się już konkretna analiza wybranych trzech meridianów oraz ich punktów. Punkty te mają działanie fizykalne na nasz organizm, terapeutyczne, dlatego akupunkturzysta na wizycie medycyny chińskiej wybiera konkretne punkty, z którymi pracuje igłą do akupunktury.
poruszając energię w danym miejscu, jak również w całym meridianie. Analiza Mag Healy Meridian daje nam też szersze możliwości, ponieważ pod sam koniec pojawiają się również tematy psychosomatyczne, które mogły wpłynąć na zblokowanie energii w ciele, typu złość w obszarze tarczycy, przez który przebiega meridian żołądka, płuc jako niemożność wyplucia czegoś, niewyrażone emocje, nerki jako lęki i traumy. Polecam serdecznie. Wiesława Kaczmarek, terapeuta medycyny chińskiej. Zblokowane punkty pokazują różne emocje, które mogą na to wpływać. Analiza podpowie Ci również, co możesz robić, by pracować z tymi emocjami i równoważyć je.